Więc jak go zapytamy konkretną rzecz, na przykład co powinienem zrobić przed planowanym urlopem, bardzo ogólne pytanie, tak? Natomiast kontekst mojego agenta jest bardzo silnie już skorelowany procesem i procedurą, więc on nie będzie szukał w internecie, co tam według niego powinno się robić przed takim urlopem ogólnie, tylko będzie już referował do mojego konkretnego procesu i procedury. Nasz proces głównie zakłada raportowanie czasu przez kalendarz, a mamy jakiś kanał na Teamsach, na którym publikujemy sobie informacje o naszych nieobecnościach. Zachęcamy do tego, żeby ustawiać autorespondery. Nic super skomplikowanego. Specyficzną rzeczą dla naszego procesu jest to, że mamy rozwiązanie, które napisaliśmy, które na podstawie danych w kalendarzu ładuje ten czas pracy do Dataversa, no bo to jest baza, którą znamy i lubimy. Dzięki temu mamy w jednym miejscu zebrane wszystkie informacje o obecnościach, nieobecnościach i tak wygląda nasz w zasadzie cały system. No i powiedział mi, co zrobić. No ale zwróćcie uwagę, że mam tutaj takie rzeczy jak ustaw autoresponder w Outlooku, powiadom zespół na kanale Teams. To są pewne czynności, tak? No i teraz ja chciałbym, żeby na przykład, no świetnie, że powiedziałeś mi, że powinienem to zrobić, a czy nie mógłbyś tego za mnie zrobić? No i to jest właśnie definicja agenta.